Także siemaneczko, witam was bardzo serdecznie na serii singla. Dzisiaj tak w innym miejscu, nie na gospodarce, które jest tam dalej, tylko na biogazowni. Będziemy sobie robić kiszoneczkę w pojedynkę. Tutaj mamy Deutscha tak do podgarniania i ładny Deutszyk 7250 TTV, proszę bardzo, Black Edition czy jakoś tak. To jakiś taki galantny obciążnik z przodu i z przodu taki spych, rower, heh. Tutaj Mercedes Actros z przyczepą Bergemana, bodajże 48 ton. Tutaj jest, proszę bardzo, Deutz-Fahr 9340 TTV, już taki w normalnych kolorach. Tu taki dość galantny obciążniczek, proszę bardzo. I przyczepa Joskina bodajże 47 ton, coś takiego. No i tam też jest jeszcze maszyna taka specjalna do robienia kiszoneczki, proszę bardzo, tam jest taki Claas Jaguar. Modelu dokładnie pamiętam, ale jak tam podjedziemy, to zobaczymy. No i tak sobie ten odcineczek akurat dzisiaj wyjdzie, czyli dzisiaj jest poniedziałek. No i dzisiaj myślę, żeby zrobić live'a. Nie wiem, może tak gdzieś 11, 12 godzinka byśmy zrobili live'a. Zależy jak ten odcinek wyjdzie, wydam, to się wtedy zacznę live'a robić. Także no grubo się będzie działo. Tutaj będziemy dokończyć kiszonkę i też chyba mapę będziemy zmieniać z Michałem, ale Michała na razie nie ma, ja jestem sam. Także ja sam będę live'a robił. Także wiecie, no jakby ktoś chciał zostać moderatorem, to serdecznie zapraszam. Tam napiszcie w komentarzu mi, to tam się jakoś zgadamy, jakiegoś TS-a tam wynajdę i coś sobie pogramy, albo nawet będziesz moderatorem, czy ktoś tam, serdecznie zapraszam. Live, nie wiem, może tak z półtorej godzinki, 2 godzinki, zobaczymy jak się będzie grało, jak będziecie oglądać, bo to pierwszy live mój będzie. Chwila, musimy tu prędkość zmniejszyć. Sieczkarnia, wam powiem, ona jedzie 12 na godzinę. To jest Claas Jaguar 870, coś takiego. Także no, Jaguarek ładny. W mojej okolicy tak Jaguary są najczęściej klasy, bo innych tak sieczkarni to nie widziałem, żeby ktoś tutaj miał taką sieczkarnię, czy ktoś na usługi przyjechał. Zazwyczaj to są klasy, a jak już to są jakieś John Deere'y.
No i tak to i wygląda. Już tam trochę kiszonki zrobiłem, bo tutaj musiałem poobcinać trochę, przeciąć się przez środek, żeby się lepiej jeździło i poprzeczniaki porobić. Także no trochę musiałem sobie tu zrobić. Tam trochę też podgarnęłem, tak, bo ten silos nie jest przejezdny, tylko taki dopychany w jedną stronę aby. <clears throat> I tak się dzieje. Tak się dzieje, jak się dzieje. Także ja wam mówię, fajna akcja będzie. Myślę, że wam się spodoba, że będziecie oglądać odcineczki. No i tak to wygląda. A mapę będziemy zmieniać chyba z tego nowoczesnego gospodarstwa, co mamy co jest z Będzienicy na... Teraz, żebym ta mapę nie skłamał wam nazwy. Kujawska Wieś, czy Lubelska Kraina. Coś w ten deseń. Coś w ten deseń. Także no, na live się przekonałem, bo ja naprawdę nie pamiętam, no niektóre nazwy mapy to są katastrofa. Także wiecie. No tak to jest. No tutaj aby odpiszę na SMS-a. No i tak to jest. Może Michał będzie akurat, bo nie wiem, czy wziął komputer, jak nie wziął, to będzie trochę Lipton. Bo wczoraj tam był taki testowy live, ale ten testowy live coś jeszcze tak nie umiałem OBS-em robić tego live'a. Ale już tam parę poradników się obejrzało i wam powiem szczerze, że tak coś ogarniam, nie powiem, że nie. No i Michał nie wziął laptopa i jesteśmy w dupie. No i tak to wygląda. No. <clears throat> Dobrze, także sobie tutaj tak. Coś słabo mi sypie ta kiszonka, jak widzę. Bo naprawdę już teraz chwila, drugi przejazd robię. No i dopiero mam 36 ton z 47, także jeszcze 10 ton musi dosypać, ale te 10 ton to raczej walnie szybko.
No i tak to wygląda. <clears throat> Lecimy dalej. No i galantna ta przyczepa, wam powiem. Że koła ma takie szerokie, że łocie panie, tulipanie. Ładne wszystko. Dakar 86 tysięcy, nie, 8600. 37 T 180 www.joskin.com, że Joskinka się tu reklamuje, jak nie wiadomo co. O, mamy pełno. Lecimy i myślę, że wysypiemy się i zmienimy sobie zestaw odwożący na Mercedesa. Żeby tak odmienności było. Na Mercedesa trochę więcej wchodzi jednak. Także będziemy galantnie sobie wozić. Trochę słupek się, ale to nic. To się tam Zdzichu przyjdzie i naprawi. I powiem, że galantny zestawik. Tylko trochę te silosy, że się przesypuje z jednego do drugiego, bo tu są te silosy już i tam mocno dopchłem i się przesypało trochę. Że to trochę lipnie wygląda, bo tak bym miał już tam prawie 80 ton, a tak jest tam 70. No, także trochę cienko. Bym przejechał. A. Dobra. No i tak to sobie tutaj działamy. Nie ma co tamto. Tutaj ten Deutz-Fahr myślałem, że będzie mi potrzebny jeszcze do wyciągania, ale to jeszcze się okaże, bo to <laughs> nigdy nic nie wiadomo. Bo to różnie bywa. Bo tu na razie tak będę dopychał, a później tym Deutschem się tam jakoś zrobi. No i tak sobie tu będziemy sypać, proszę bardzo. No tak kiszonka myślę, że fajnie wyjdzie. Znaczy myślę, ale nie wiem, czy wyjdzie. Ale raczej tak. No już dziękuję też bardzo serdecznie za 17 subskrypcji. Na live'ie myślę, że dobijemy do 20. Będę bardzo happy, happy. Mega happy. Także myślę, że się postaracie i to zrobimy. A my co? Wsiadam sobie w Mana, Agro Service, Ost, West, coś tam, coś tam. Nie wiem, jak ta nazwa się czyta. Fajne, że Mercedes fajny. Da się nim polatać.
Trochę ciemno tu jest w tej kabinie, bo przyciemniane jakieś szyby są. A koguta zapalimy i lecimy na bibę. Normalnie mówię wam, będzie się działo. Na live'ie tak samo. Bo jeszcze miałem Valtrę z kontenerowcem. Ale mówię, a tą Valtrę z kontenerowcem tak chyba nie za bardzo na kiszonkę i kontenerowiec, kiszonka, o boż. A mnie rzuciło. No i tak to nam leci. Już mi tydzień ferii zleciał, także jest mi trochę smutno z tego powodu. Ale nic z tym nie zrobię. Ja ferii nie ustalam. Jak ja bym ferie ustalał, to bym jeszcze z tydzień co najmniej zrobił. Żeby tak ze 3 tygodnie było. A wy tam piszcie w komentarzach, czy wy zaczęliście ferie, czy już skończyliście ferie, czy nie macie już ferii. Bo mogą już starsi też oglądać, którzy już nie mają ferii, tylko już pracują, czy tam, nie wiem, są na razie w domku. Także oglądajcie, ja jestem bardzo z tego zadowolony, że łapkujecie te odcinki, bo tak po 5-6 łapek jest pod odcinkami, także jestem zadowolony z was bardzo. Nawet nie wiedziałem, że to tak będzie dość oglądane, bo jednak dopiero tam jest chyba 20 filmów, z czego się nie mylę. A już jest trochę łapków tam. Tam jest prawie chyba 700 wyświetleń ogółem. No także gruba akcja. No cofniemy mu. A tu patrzę na ty. Kurde, no tą rurę ma taką krótką jakąś, czy co? No. Chwilę. Dobra, jestem. Że lecimy sobie na pełnej, na prędkości, proszę bardzo. 11 minut w pompkę. Nie wiem, jak to się teraz dzieje, bo ja tu musiałem przelecieć. O, dobrze. O, mam tak, mamy 17 subskrybentów. Proszę bardzo. No i tak po 20-30 wyświetleń robicie pod filmami, za co bardzo dziękuję. No ale jednak najwięcej wyświetleń było pod zbieraniem ziemniaków. Także no tam zrobiliście ponad 100 wyświetleń, zaraz zobaczymy. 130 wyświetleń, także to jestem bardzo zadowolony. Fajnie, że pod niektórymi filmami no jest też po 50 wyświetleń, że no naprawdę dziękuję.
No i tak mamy zaplanowane tutaj filmy, proszę bardzo. Jutro chyba wyjdą żniwa na Nowoczesnej. No i tak to jakoś nam wyleci, wszystko wypadnie. Myślę, że serie są oglądane tak dość fajnie, że nie ma, że ktoś nie ogląda każdej serii. Myślę, że na tych seriach się dość dużo dzieje. Że dziękuję bardzo za oglądanie. Łapkujcie dalej odcineczki. Z tego jestem na razie bardzo zadowolony, że jesteście, że łapkujecie. No i tak to wygląda wszystko. No i co tam? No i tak to wygląda. Muszę sobie jeszcze monitor dokupić, bo tutaj jak w grze to na przykład procentów nie widzę i mi ucina ekran i tego nie mogę zmienić nigdzie, nawet w ustawieniach karty. Że jakby ktoś miał podobny kłopot, to napiszcie w komentarzach, bo ten monitor jest już dość stary. No ale nie aż tak, żeby mi ucinało, bo jak miałem Windowsa 7 na początku, to mi nie ucinało ekranu. Teraz mam dziesiątkę i mi ucina. Że nie wiem, piszcie, czy też mieliście taki problem. Jeśli tak, to napiszcie w komentarzu. Może u mnie też to zadziała. Bo naprawdę, no nie wiem, co mam zrobić z tym wszystkim. No to trochę uciążliwe jednak jest, jak się ktoś, jak z Michałem na przykład robiliśmy kiedyś kiszonkę. Na takie dość galantne zestawy duże. I on się mi pyta, ile procent, a ja nie wiem, bo nie widzę. To już jest trochę się człowiek zdenerwuje jednak. O, co my już tutaj sobie nakosiliśmy przyczepkę. Się kontener, o, Bergemana. Fajny kontener nawet. Ale co tu są za Mercedesik też fajny. Do odwożenia ziemniaczków był i tak jakoś został. Przygarnąłem go pod swoje skrzydła. Nie będę go przecież oddawał ani nic. Jak go kupiłem, prawda? Ale bardzo nim tutaj jak się mocno skręci na zakręcie, to tak normalnie by odbił w drugi pas i jeszcze by zawinął rogala. Także no konkretny man. No i tak to wygląda. Jeszcze na live raczej chyba będziemy kończyć sobie kiszoneczkę. Że gdyby ktoś chciał jeszcze sobie oglądać, to zapraszam. Kiszoneczkę, no i później może jak save'a jakiegoś ogarniemy, chyba z Rolniczej Doliny coś będzie trzeba ogarnąć. Bo tam jest no katastrofa, muszę łąkę jakąś ściąć, także będzie się działo, bo no nie mam trawy do krówek moich kochanych. Kiszonkę już teraz zrobiłem, ale trawy jeszcze nie mam.
Dobra, tak sobie tutaj cofniemy. Bardzo trzeba tu zmienić. I sypiemy. Dobra. Sypiem, sypiem. O i tak to wygląda. Proszę bardzo. Nie ma co tamto, nie ma opierdzielania się normalnie. Lecimy dalej. No i tak wygląda tutaj ta akcja. Myślę, że wam się spodoba. Wiem, że się też powtarzam, ale to no nic nie zrobię. Już nie wiem, coś... Nie mam jakiegoś weny teraz do nagrania. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli się ode mnie dowiedzieć. No i tak to <clears throat> jest, może na dniach lub też po feriach moich, czyli już po 13 lutego. 13 luty to jest poniedziałek akurat. To może zrobimy z Michałem jakieś oprowadzenie po gospodarstwie. <clears throat> Oprowadzenie po gospodarstwie moim, czy jakiego, no, tak zwanego vloga. Serdecznie zapraszam was. Tutaj myślę, że tak go dupę trochę zrobimy. Że on sobie pojedzie, a my cofniemy. Dobra. Nakręć gościu, ziomek. Nakręć, nakręć. Ale nie cofaj, bo mi Mercedesa uszkodzisz. Nie wiem, co ja mam z tym manem. I New Holland i Manta jakoś mi wszedł w krew, że normalnie jakaś katastrofa. No i tak to wygląda. U mnie jak są jakieś nowsze ciągniki we wsi, to są już jakieś tam klasy czy case'y. Jak New Hollandów to tutaj chyba nikt nie ma tak w rejonie. No i są też tam jeden rolnik ma John Deere'a, takiego, no dość galant, nie, John Deere chyba ma tam ze 3 te John Deere na gospodarstwie. I co tam jeszcze? No i sieczkarni w Kowalewie, we wsi u nas to tak chyba osobiście do siebie to tak nikt chyba nie ma. No bo to się jednak nie opłaca, jak tutaj firma przyjedzie to miesiąc czasu i ma całą wieś obciętą. I tam jeszcze w koło wioski. Także no nie opłaca się tutaj nikomu. Kiedyś kółko rolnicze miało sieczkarnię, ale to stara ta sieczkarnia była, psuła im się strasznie. Nie mieli w ogóle ludzi, kto by tą sieczkarnię wynajmował, bo oni tutaj nie mieli zestawów odwożących i tylko sama sieczkarnia była i to drogo wychodziło. No i kółko rolnicze sprzedało sieczkarnię, a kupiło normalny kombajn klasa Dominatora chyba 88S, czy coś w ten deseń, na pewno jakiś klas Dominator to jest.
No i jeszcze były dwa bizony. Jeden czerwony, a drugi taki żółty, pomarańczowy. Tyle, że ten czerwony był z kabiną, ale czerwony był taki już ordzewiały strasznie. Z wierzchu wygląda ładnie tak z zewnątrz, ale w środku i w ogóle no wszystko, silnik, wszyściutko było już takie zużyte, bo to po PGR-owskie było wszystko. No i sprzedali tego bizona i teraz jest z daszkiem bizon pomarańczowy. ZO56 albo 56 to jest, no 56. Fajny bizonik nawet, no tylko szkoda, że bez kabiny, nie? No i tak to wygląda. Jeszcze co tam, w kółku rolniczym są dwie 60, zwykłe, nie 3P, tylko zwykłe 60. I tam jest chyba albo 902 tam jest, albo 912. Teraz nie wiem, co tam jest. Coś takiego jak 902 i 912. Bez przedniego napędu. No i tam są jakieś taki jakby ładowacz, jakby cyklop, tylko że na kołach. Taka ładowarka bardziej. Dobra, gnój ładuje. No także no, konkretno mamy tutaj bazę, tak się na to u nas mówi, baza. Kółko rolnicze, baza. Jakoś to wyszło. Ale co, my tak sobie tutaj mówimy, mówimy, kiszonkę tniemy. Ale odcineczek za długi też nie może być, żeby coś się też działo na live'ie. No to ja was tutaj serdecznie z tego miejsca tutaj i wy tam ze swoich urządzeń mobilnych, czy też jakiegoś laptopa, komputera, przyjmijcie moje zaproszenie na live'a, który live się odbędzie tak gdzieś 12-13 godzina w tych granicach. Serdecznie was zapraszam. Łapkujcie, subujcie, komentujcie. Do kolejnego odcineczka. Trzymajcie się. Na razie, cześć.